Witam. Dzisiaj Wam zaprezentuję dekoder D V B T dwa firmy Tesla. To jest model Senior T dwa. Jak widzicie, opakowanie nie jest w najlepszym stanie, ale opakowanie nie jest najważniejsze, tylko dekoder jak się sprawuje. Jak widzicie na obrazku, dekoder jest zaopatrzony w dwa piloty. Jeden tak zwany dla seniora, drugi standardowy. Zanim Wam pokażę, jak dekoder się sprawuje oraz jak wygląda, ostatnio miałem komentarz, że po prostu, żebym zaczął robić prezentację z jajem, to dla Was dzisiaj przyniosłem dwa jajka. Jedno wiejskie z targowiska, drugie z marketu. Jakie wolicie jajka, wiejskie czy marketowe? Dajcie w komentarzu. A my bierzemy się za prezentację dekodera Tesla model Senior T dwa. Jeśli chodzi o prezentację dekodera Tesla Senior T dwa, to widzimy, że na przednim panelu mamy wejście U S B, wyświetlacz, przycisk do uruchomienia oraz wyłączenia dekodera oraz przyciski funkcyjne jak kanał góra, kanał dół, głośniej, ciszej, menu oraz OK. Jak już widać, niestety panel przedni się strasznie palcuje, czyli będzie go trzeba często czyścić, jeśli ktoś będzie się chciał bawić przyciskami na panelu przednim. Jeśli chodzi o tył dekodera, widzimy, że mamy wejście na antenę, wyjście dźwięku koaksjalnego, wyjście H D M I, wejście U S B, czyli mamy z przodu i z tyłu, to jest duży plus dla tego dekodera, wejście na kabel Ethernet, czyli wejście lanowe. Zastanawiam się, czy to wejście LAN będzie aktywne, to zobaczymy zaraz po podłączeniu dekodera do telewizora. Wejście na zasilacz, wyjście z kart, czyli na kabel Euro tak zwany. Jeśli chodzi o dół dekodera, mamy tylko takie nóżki metalowe. Szkoda, że nie ma tu żadnych gumowych podkładek, wtedy by dekoder stabilniej stał, a tak może po prostu się ślizgać na niektórych powierzchniach. Dobrze, zobaczmy, jak wyglądają teraz piloty. Jak widzimy, pilot dla seniora jest dość dużych rozmiarów. Poda mi się tu taki dołek, od razu palec ładnie się układa. Jeśli chodzi o przyciski, słyszymy, że są dość ciche, dobrze gumowane. Zaraz zobaczę, jak to będzie się sprawowało, jeśli chodzi o telewizję. Jeśli chodzi o ten drugi pilot, tak samo bardzo wygodnie leży w ręku, od razu się Dobrze trzyma go. Przyciski tak samo ma gumowane. Nie tak jak w większości tych dekoderów, co testowaliście ze mną, że po prostu były takie delikatne pykanie. W części centralnej mamy kanał góra, kanał dół, głośniej, ciszej. Tu mamy część numeryczną, info, E P G, teletekst. Dobrze, podłączę dekoder do telewizora. Zobaczymy, jak się sprawuje oraz jego menu. Dobrze, podłączyłem dekoder Tesla Senior T dwa pod telewizor firmy Strong. Ten telewizor jest o tyle ciekawy, że można go podłączyć w przyczepie kampingowej. Wymaga tylko dwunastu woltów zasilania lub można też przez zasilacz podłączyć go normalnie pod dwieście trzydzieści. Jeśli chodzi o menu startowe, to na górze mamy wybór języka. Możemy zmienić z polskiego na angielski, czeski. Wrócimy do polskiego, następnie kraj, w którym jesteśmy. Czy ma być zasilanie na antenę. My mamy akurat wyłączone, mamy zasilacz podłączony do anteny osobno. Czy ma być wyszukiwanie według L C N, czyli ma być ustawione odgórnie, że jedynka ma być na jedynce, lub możemy tą funkcję wyłączyć. Ale my sobie zostawimy L C N uruchomione i niech nam dekoder wyszukuje teraz kanały. Jak widzicie, na górze mamy pasek postępu. Po lewej stronie nam się kanały wyszukują. Za chwilkę wrócimy, jak się nam wszystkie kanały znajdą. Zobaczymy menu dekodera oraz czy działa U S B, możemy nagrywać. I z ciekawości sprawdzimy ten wejście Ethernet, czy jest aktywne. Dekoder wyszukał kanały, zobaczymy, jak wygląda menu. Jak widzimy, mamy na górze automatyczne wyszukiwanie, ręczne, filtr kanałów, zaraz zobaczymy, co to jest. Tu możemy tylko sobie włączyć, albo ma wyszukiwać kanały wszystkie, albo darmowe. Kraj, czy ma szukać według L C N, to już mówiłem wcześniej, czyli wyszukiwanie kanałów według listy, która jest odgórnie narzucona, oraz czy ma być antena aktywna. Kolejne to jest menedżer kanałów. Możemy po prostu kanały zablokować, usunąć, pominąć, zmienić jego nazwę. Możemy tu zrobić listę ulubionych kanałów. Kolejna część menu to jest język. Jak długo ma się wyświetlać informacja na kanale, czy mamy ustawione sześć sekund. Możemy zmienić do jednej sekundy, ale jak widzimy, maksymalnie jest sześć sekund. Jak ma być przejrzyste, jeśli chodzi o menu, czy tam opis kanału, jak widzimy, jak jest sześćdziesiąt procent, to praktycznie wszystko widać. Przy zerze jest obraz cały za-, zasłonięty. Możemy zmieniać co dziesięć procent aż do sześćdziesięciu procent.
Tak samo możemy mieć preferowane napisy, jakie mają być na niektórych kanałach, jak jest audycja z udogodnieniami, wtedy mamy jaki ma być napis w pierwszej kolejności oraz dla, napisy dla niesłyszących, które mają być automatycznie uruchomione czy wyłączone. Oraz mamy jeszcze dźwięk audio. Możemy zmienić sobie, czy ma być oryginalny, czy jakiś inny. Dobrze, kolejna część menu ustawień to jest, tu mamy timer, możemy, jak widać, mam tu zaprogramowałem wcześniej nagrywanie z E P G, zacznie nam się nagrywać o osiemnastej dwadzieścia, skończy o dziewiętnastej. Jak widzicie, możemy tu usunąć, edytować listę nagrań. Blokada rodzicielska, możemy założyć blokadę na dany kanał. Tu kod PIN jest cztery zera. Możemy ustawić, że ma być na przykład blokada systemu, czyli nie możemy wtedy zmieniać nic w ustawieniach. Blokada rodzicielska, czyli możemy kanał ustawić, żeby było, jak będzie powiedzmy film od dwunastego roku życia, to kanałów były więcej niż dwanaście, będzie wskakiwał wpisz kod PIN. Data, godzina, mamy ustawione z automatu, nie będziemy tego zmieniali. Konfiguracja sieci, zaraz podłączę kabel Ethernet z ciekawości, czy to działa. Ustawienia fabryczne, aktualizacja z U S B. Na stronie producenta nie widziałem nowszego softu niż jest wgrany w dekoder. Tu mamy soft wgrany z dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie widziałem niestety nowszego softu na stronie Tesli, ani czeskiej, bo to czeski producent jest, ani polski. I autoczuwanie, po ilu godzinach ma się dekoder sam wyłączyć, możemy ustawić trzy, dwie lub jedna, albo ma być wyłączone. Kolejne menu to jest A V, czyli to jest dźwięk oraz obraz. Jak na górze widzicie, mamy czy wyjście koaksjalne, czy dźwiękowe cyfrowe ma być wyłączone, włączone. W tej chwili jest wyciszone, możemy je włączyć i ustawić, jaka ma być forma dźwięku. Poniżej mamy proporcje ekranu, możemy ustawić cztery na trzy, szesnaście na dziewięć, pełen ekran. Wyjście wideo, tu widzę, nic nie możemy na razie zmienić. Rozdzielczość ekranu mamy w tej chwili tysiąc osiemdziesiąt na trzydzieści. Zmienimy na auto. Jak widzicie, obraz nam się zmienił tysiąc osiemdziesiąt na sześćdziesiąt herców.
Pewnie wyjście te C V B S będzie aktywne, jak podłączymy kabel SCART, a nie H D M I. I tutaj jak widzimy, mamy tak samo H D M I ustawione, możemy zmienić, czy ma być wyłączony dźwięk po H D M I, a będzie wtedy włączony przez wyjście cyfrowe, lub jaki ma być system P C M albo R A F. Zostawimy na P C M. Kolejna część menu to jest multimedia, tu mamy ustawienia nagrywania. Sprawdzimy zaraz, czy możemy z pendrive'a odtwarzać dźwięk, obraz i filmy. Tu mamy wideo, ale to sprawdzimy, czy jak będzie podłączony kabel Ethernet. Wejdziemy w multimedia, w dysk. Zobaczymy, czy tu powinien być, tu powinna być piosenka testowa. Była na samym końcu. Jak słychać, muzykę M P trzy dekoder odtwarza, słychać bez problemu. Zobaczymy teraz, czy otworzy zdjęcia. Jak widzimy, zdjęcia też odtwarza. Jak na samym widzicie, jak widzicie, na samym początku mamy zakładkę filmy. Zobaczymy, czy otworzy nam filmik. Jak widać i słychać,
Dzisiaj chcę Wam przedstawić aplikację do oglądania telewizji,
jak widać i słychać, dekoder odtwarza też pliki M P cztery, czyli A V I też będzie odtwarza bez większego problemu. Też może na jeszcze e-booki, menedżer dysku oraz menedżer nagrań, tu mamy w tej zakładce. Jeszcze ciekawości podłączę kabel Ethernet, sprawdzimy, czy działa te wideo online. Dobrze, podłączyłem dekoder do kabla Ethernet, sprawdziłem, niestety funkcja internetu nie działała. Przejdę teraz do E P G. Jak widzimy, po lewej stronie mamy kanały, na górze dzień, tytuł jeden z dziesięciu, godzina rozpoczęcia, godzina zakończenia. Przyciskiem niebieskim możemy zmieniać na inny dzień tygodnia. Żółtym wracamy. Jak zmieniamy kanał, to od razu automatycznie się w tle tam też się kanał zmienia, jak widzimy. Wrócimy do jedynki.
I zobaczymy, jak wygląda opis. Tu trzeba przycisnąć guzik Info. I mamy tak, godzina rozpoczęcia, tytuł, opis, reżyseria, aktorzy, rok produkcji, kraj produkcji. Na dole mamy gatunek oraz wiek, od którego możemy oglądać dany film. Zobaczmy teraz przycisk Info, jak wygląda. Jak klikniemy dwa razy Info, mamy też opis, teleturniej, częstotliwość, siłę sygnału, jakość sygnału. Niżej mamy, co w danej chwili oglądamy, następna, czyli wiadomości, teraz to jest jeden z dziesięciu. Czy na kanale jest teletekst, czy posiada napisy, jaka jest format obrazu, czy jest H D, czy S D oraz dźwięk, czy jest Dolby Digital. Teraz jeszcze cofniemy raz, klikniemy raz tylko guzik Info. Jak widzimy, brakuje mi tutaj paska postępu. Niestety tego paska nie, nie ma. Jeśli chodzi o pilota dla seniora, dobrze się kanały zmieniają. Jak tu zobaczycie, może przy kanale T V P też mamy podany wiek, od którego możemy oglądać. Tak samo możemy wejść w E P G, jeśli chodzi o pilota dla seniora. Możemy też zobaczyć, co jest na później. Ale jak tu akurat przy tym pilocie nie ma guzika żółty, niebieski, czyli nie możemy zmieniać dnia. Drugi raz klikniemy guzik E P G, cofamy. Przycisk Exit to chyba, żeby cofnąć się do menu. Tak, czyli przycisk Exit cofa nam. Jeszcze mamy całkowite wyciszenie. Sami mi zarzucacie, że narzekam, że piloty nie mają funkcji programowalnej. Ten telewizor pod-, posiada funkcję C, czyli może sterować po H D M I, ale jak widać wyłączyłem dekoder, telewizor się nie wyłączył. Musimy telewizor wyłączyć drugim przyciskiem. Zobaczymy teraz, czy jak uruchomię telewizor, czy dekoder się włączy. Telewizor Strong nam się uruchomił. I niestety telewizor musimy włączyć drugim pilotem.
Jak widać, telewizor się uruchomi około dwóch do trzech minut. Zobaczymy jeszcze, czy działa pauza i nagrywanie na pendrive'a. Dekoder wykrył nam U S B. Klikniemy nagrywanie. Jak klikniemy guzik OK, to nam pokazuje, z którego muxu są kanały i na tym kanale możemy to w tej chwili zmieniać na inne kanały z tego samego muxa, co jest nagrywanie. Przejdziemy sobie powiedzmy na antena, antena H D. Klikniemy stop, żeby nam przestało nagrywać. Wejdziemy w listę, zobaczymy, czy nam się coś nagrało. Jak widzicie, odtwarza bez większego problemu. Jeszcze szybko sprawdzimy, jak się kanały zmieniają. Skorzystamy z pilota seniora. Jak widzimy, kanały dość szybko się zmieniają, jeśli chodzi o zmianę kanału. Nieważne, czy to jest kanał hevc, czy zwykły. Czyli D V B T dwa działa poprawnie, tak samo D V B T. Dobrze, podsumujemy działanie dekodera Tesla Senior T dwa. Największą jego zaletą jest to, że ma dwa piloty. Jest pilot dla seniora oraz powiedzmy dla innych domowników. Szkoda, że w dekoderze nie działa sterowanie po H D M I, jeśli chodzi o wyłączanie telewizora i uruchamianie. To byłoby wtedy jeszcze idealnie, gdyby taka funkcja była. Tak samo jak mówiłem wcześniej, troszeczkę mi to przeszkadza, że przy info nie ma informacji o w którym miejscu jesteśmy programu, czyli nie ma tego paska postępu. Poza tym dekoder się sprawuje dość dobrze, jeśli chodzi o nagrywanie na pendrive'a. Wszystko to, co chcieliśmy, nagrywał. Jeśli chodzi o odtwarzanie innych funkcji multimedialnych, tak samo to działa. Jeśli chodzi o jego wygląd, troszeczkę mi nie podoba się, taki wydaje się dość toporny, ale zaletą są przyciski funkcyjne z przodu dekodera. Jeśli tam powiedzmy gdzieś wsadzimy pilota, nie możemy znaleźć, możemy spokojnie zmieniać kanały, czy głośniej, ciszej, czy chodzić po menu z przycisków na przedzie dekodera. Tak samo ma dwa wejścia U S B, nie wszystkie dekodery to pos-, posiadają. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, trzymajcie się.